Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Zapraszam Was dzisiaj na test palety cieni z AliExpress. Ostatnio w ogóle dawno nie testowałam żadnych innych cieni niż cienie z AliExpress. No ale cóż, no u mnie w ogóle większość rzeczy jest z AliExpress. I przetestujemy sobie małą paletkę firmy Beauty Glazed. Firma Beauty Glazed nie jest mi obca. Jeżeli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, Wam też nie powinna być obca, ponieważ testowałam dwie takie bardzo duże palety z Beauty Glazed. Tutaj będziecie mieli linki do filmów z testami właśnie z tamtymi paletami. I byłam zachwycona jakością tamtych cieni i tym bardziej ta paletka mnie zainteresowała sobą. Oprócz tego, że jest to firma Beauty Glazed, to jest to inspiracja e, tych mini paletek od Huda Beauty. Być może kojarzycie, że ja, nie wiem, z dwa, trzy lata temu już e, testowałam jedną mini paletkę Huda Beauty, kompletnie nie przypadła mi do gustu. E, była to paletka Mauve, Mauve czy jakoś tak i no nie pykło, nie pykło. Jeżeli znajdę to u mnie na kanale, to tutaj Wam podlinkuję test właśnie tamtej palety z Huda Beauty. A dzisiaj będziemy testować inspirację. No nie jest to stricte podróba, bo jak widać nie chce ona udawać palety Huda Beauty. Ja nic nie mam do takich inspiracji. Jeżeli jakaś firma sama nie potrafi czegoś wymyślić, tylko musi inspirować się droższymi markami, to czemu nie? Jest to jakby nie patrzeć ich sumienie, że nie potrafią sami czegoś wymyślić. Mi pozostaje się cieszyć tym, że mam możliwość kupić coś fajnego taniej. Mam nadzieję, że coś fajnego taniej, bo jeżeli okaże się, że jakość będzie spoko, to wolę zapłacić trzynaście złotych, bo tyle mniej więcej kosztuje, kosztuje ta paletka, niż sto trzydzieści złotych, tyle kosztuje paleta Huda Beauty. Wybrałam sobie wersję kolorystyczną Lemon. Ja lubię żółte, dosyć mocne akcenty w makijażu, dlatego też no, myślę, że ten wybór nikogo nie powinien dziwić. Jak widać, mamy tutaj pięć cieni matowych. Są ym, trzy błyski i jeden brokat. Kurczę, ten środkowy brokat. Ja nie lubię brokatów, więc go nie użyjemy. Zobaczycie go na swatchu oczywiście, choć brokaty wiemy, jak się swatchują. E, natomiast no, ja w makijażu tego używać nie będę na pewno, bo nie lubię. Moje oczy nie lubią i w ogóle nie. Opakowanie oczywiście kartonowe, co jak dla mnie najbardziej na plus, ponieważ podczas upadku karton lepiej amortyzuje niż plastik bądź metal. Na aukcji z tymi cieniami w ogóle macie różne wersje kolorystyczne, także jeżeli Was to zainteresuje, to zapraszam Was do mojego opisu, tam jest link do aukcji, na której ja kupiłam tą paletkę. E, I oprócz też tych innych wersji kolorystycznych jest cały set. On się tam najbardziej opłaca, z tego chyba co widziałam. Nie pamiętam, ile tam jest tych paletek w secie, on kosztuje sto dwadzieścia złotych czy coś w tym stylu. Także no jeżeli jesteście maniakami takich małych paletek, no to ten set też można sobie kupić. Ja nie miałam takiej potrzeby. Ehm, dobra, to może już bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do zesłoczowania tychże dziewięciu cieni.
No dobra, słocze mamy za sobą i muszę Wam przyznać, że jeżeli chodzi o maty, to tak troszeczkę słabo. Mam nadzieję, że na powiece będzie to wyglądało lepiej. E, natomiast jeżeli chodzi o te błyski, nie patrząc na brokat, e, to bardzo mi się podobała ich konsystencja. E, są takie gładziutkie, e, masełkowate, bardzo ładnie się rozprowadzały no, podczas robienia słoczy. Też zobaczymy, jak to będzie wyglądało na powiece. E, no, natomiast te błyski bardzo mnie zainteresowały. Dobra, no to żeby nie przedłużać, przechodzimy do makijażu i najpierw nałożymy sobie bazę pod cienie, którą u mnie standardowo jest Paint Pot z Maka w odcieniu Painterly. Się zastanawiam, czy przybliżać Was sobie bardziej, ale często jak Was sobie przybliżam bardziej, to później w trakcie montażu widzę, że jednak kadr jest bardziej na moje czoło niż na powieki. Nie wiem, dajcie w komentarzach, jak wy wolicie, czy taka odległość wam odpowiada, czy wolicie jednak bliżej. No jednak ciężko jest <laughs> nagrywać e, makijaż, kiedy się nie ma jakiegoś operatora, który ci powie podnieś gębę wyżej, bo ci widać czoło, albo po prostu zjedzie kamerą e, tam, <laughs> gdzie dzieje się akcja, czyli w tym przypadku na oczy. Powiem wam, że ja ostatnio praktycznie w ogóle się nie maluję, jak już maluję się, to maluję tylko oczy właśnie, ale to też bardzo rzadko. Więc no, wyszłam z wprawy, ale to chyba mówię ostatnio na każdym filmie, więc pewnie jesteście już przyzwyczajeni. Zresztą ten kanał nazywa się Laik Makijażowy, więc jeżeli ktoś tu przyszedł i oczekuje spektakularnego makijażu, to już możecie wyjść. Okej, jako że w tej paletce nie ma takiego typowego beżowego cienia, niby ten jest taki beżowy, kurczę, ale ja wiem, ja widzę po prostu, że on będzie dla mnie za ciemny. A ja muszę nałożyć sobie beżowy cień w okolicy pod łukiem brwiowym. To użyję sobie cienia z innej paletki. Teraz zaznaczymy załamanie powieki. I zacznijmy sobie może właśnie od tego najjaśniejszego cienia. Jego pewnie praktycznie w ogóle nie będzie widać, ale chcę właśnie sprawdzić, na ile on jest ciemny. Biorę pędzelek Hakuro J osiemset osiemdziesiąt. No w sumie go widać, więc no dużo za ciemny by był dla mnie w okolicy pod łukiem brwiowym. Bardzo ładnie rozprowadza się ten cień i powiem wam szczerze, że no na swatchach wypadał on dużo gorzej, bo prawie w ogóle go nie było widać. A tutaj, mimo że on taki jest niepozorny, no to całkiem ładnie sobie poradził z podkreśleniem załamań powieki. Ja oczywiście zaraz jeszcze będę je E, przyciemniać nieco ciemniejszym cieniem z tej palety, ale no, to jest dowód na to właśnie, że swatche nie są miernikiem tego, czy cienie są dobre, czy są niedobre. Nie pyli się super mocno, nie kruszy się podczas nabierania na pędzel. Także na razie jestem zadowolona. Dobra, to weźmy teraz ten nieco ciemniejszy cień. On będzie taki bardziej taki zgaszony, pastelowy pomarańcz, nie? Coś, coś takiego. No i tutaj już mamy mocniejsze podkreślenie załamania powieki, ale wciąż ten cień nie jest jakiś super ciemny. Ale to dobrze, ponieważ ja nie radzę sobie z takimi bardzo ciemnymi cieniami w załamaniu powieki. Także okej. Fajnie to wygląda. Też ładnie się rozprowadza, tak miękko bardzo. Nie widzę, żeby plamy robiły w ogóle te cienie. Ale te paletki tak ogólnie to nie jest żadna nowość, jak zresztą większość rzeczy, które ja wam <laughs> pokazuję. Więc myślę, że sporo z was już powinno znać te paletki, także jak coś, to dajcie znać w komentarzach, jak one wam się sprawdzają i jakie wersje kolorystyczne macie. To ktoś, kto się nad tymi paletkami zastanawia, będzie zawsze miał troszeczkę więcej opinii i będzie mu łatwiej podjąć decyzję. I tak teraz myślę nad tymi żółtymi matami, bo ja ogólnie lubię żółte, takie stricte żółte cienie, ale błyszczące. Więc nie wiem teraz, gdzie by tutaj e, wsadzić ten żółty cień. Może tutaj wewnętrzny kącik. Tutaj mam taki malutki pędzelek firmy Blendit dwieście czterdzieści. Weźmiemy najpierw ten jaśniutki żółty mat, a później na niego najwyżej nałożymy ten drugi żółty cień. Ten żółty już mam wrażenie, że trochę mocniej się pyli, albo ten pędzel po prostu jest taki bardziej ostry. No i jak to często bywa przy żółtych matowych cieniach, niestety dupy nie urywa. Z tego co wiem, chyba Zmalowana raz o tym mówiła, albo Hania, teraz nie pamiętam, ale ktoś mówił właśnie, że bardzo ciężko jest zrobić żółty cień, żółty pigment. No i powiem wam, ja jeszcze nie trafiłam na chyba na matowy żółty cień, który byłby satysfakcjonujący. Ale tak czy inaczej, ja lubię błyszczące bardziej, więc yy, nie czuję się stratna <laughs> akurat. Dobra, tak wygląda warstwa tego jasnego żółtego. Coś tam widać, ale szczerze mówiąc naprawdę bardzo słabo, więc sięgam po ten ciemniejszy. Ciemniejszy. Tyci ciemniejszy, taki bardziej intensywny, taki bardziej kanarkowy bym powiedziała. No dobra, tutaj już troszeczkę więcej widać, choć ten cień też miał troszeczkę łatwiej, bo już jest pod spodem inny żółty cień, ale mam wrażenie, że one się do siebie nie przyczepiają.
I ten sam problem miałam z cieniami Wibo, pamiętam, tam też był taki żółty cień matowy. To chyba było nawet te Wibo by zmalowana, czy coś w tym stylu. Pamiętam, że tamta paletka wtedy bardzo dużo kontrowersji wzbudziła. Nie wygląda to najgorzej, ale też nie jest takie, wiecie, satysfakcjonujące na tyle, że wykonałabym sobie taki makijaż tym żółtym matowym cieniem i bym powiedziała, o tak, to jest właśnie to, czego chcę. No nie. Nie, ten żółty matowy mi się kompletnie nie podoba. I spróbujemy w takim razie nałożyć sobie błysk. I tak nie wiem, na który się zdecydować. Chyba ten jasny taki, on jest taki złoto-żółtawy. Nałożymy go sobie palcem może na środek. Bez N Y X Glitter Primera. A przykryjmy to żółte. To żółte matowe przykryjmy. Przepiękne są te błyski. Słuchajcie, nawet bez N Y X Glitter Primera jak to pięknie wygląda. Ślicznie to wygląda. A N Y X Glitter Primer oczywiście sprawiłby, że to by było takie jeszcze bardziej metaliczne. Tak się zastanawiam teraz, czy by na środek powieki nie przykleić na N Y X Glitter Primer tego najjaśniejszego błyszczącego cienia. Tak zrobimy. Na sam środeczek powieki, tak tylko troszeczkę tego kleju, choć ja mam, wiecie, ciężką rękę, więc nawet jak chcę troszeczkę nałożyć, to zazwyczaj jest za dużo. O, tak pięknie. O, pięknie to wygląda. Nie no, te błyski w tej palecie są cudowne. Tylko wiecie, ten makijaż jest taki stricte po prostu żółty. A tego też nie lubię. Ja nie lubię jednokolorowych takich makijaży za bardzo. Ja lubię żółty jako taki mocny bardzo akcent po prostu w akompaniamencie innych cieni. Teraz w wewnętrzne kąciki nałożymy sobie ten w sumie ostatni matowy, najciemniejszy kolor. Bardzo fajnie, tak miękko, delikatnie nakłada się ten cień i nie tworzy plam, bardzo ładnie się rozciera. Nie jest jakiś super mocno napigmentowany, ale widzę, że też można stopniować sobie jego intensywność. Choć to też nie jest jakiś ultra ciemny kolor, więc tutaj nie spodziewajcie się jakichś nie wiadomo jakich kontrastów, nie? Trzeba jeszcze zrobić dolną powiekę, ale ja jak to ja oczywiście sobie ją tutaj musiałam usyfić cieniami, które nakładałam <laughs> wyżej. Więc sobie tutaj podoczyszczam troszeczkę. I tak bez żadnej bazy spróbujemy. Ja lubię, nie wiem czemu, na dolnej powiece nakładać cienie bez bazy i testować sobie, jak to będzie wyglądało. I biorę sobie kolejny pędzelek Hihodo, tutaj już inna seria, przecudowne pędzle. Tutaj będziecie mieli test właśnie tych pędzli. I nałożymy sobie ten cień matowy na całą dolną powiekę najpierw. Powiem Wam, że nawet bez bazy bardzo fajnie te cienie się nakładają.
Choć troszeczkę mniej intensywnie. Ale w dalszym ciągu jest spoko. Ok, i teraz biorę ten najciemniejszy cień matowy na ten sam pędzelek i zaznaczam zewnętrzny kącik. Ok, tak na tą chwilę wygląda skończone cieniowanie. Tak się zastanawiałam, czy by zrobić kreskę, czy nie, ale stwierdziłam, że kreska do każdego makijażu dodaje plus dziesięć do zajebistości, a ja chcę, żebyście zobaczyli, jak ten makijaż wygląda sam z siebie, także wykończę sobie makijaż, przejdę do testu podkładu, który widzieliście już, bo planuję wrzucić najpierw test podkładu, a tydzień później ten makijaż, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jaki podkład będę testowała, to tutaj będziecie mieli linka do filmu z testem podkładu, do którego wskakuję. I widzimy się za chwilkę ze skończonym makijażem. Okej, tak wygląda skończony makijaż. No słuchajcie, jak wiecie, ja lubię żółte cienie, więc no nie może być inaczej, jak tak, że bardzo podoba mi się ten makijaż. E, dodatkowo no te cienie rozcierają się fenomenalnie, kurczę, no wow, nie ma tutaj żadnych dziur, przynajmniej ja ich nie widzę. E, Jest ładne przejście, tutaj wszystko fajnie mi się porozcierało, bo wiecie, no ja najpierw malowałam oczy, później nakładałam podkład i później tym pędzlem, którym nakładałam beżowy cień, jakby zatarłam sobie granice tylko po prostu, żeby wiecie, nie było takiego chamskiego odcięcia, żeby to wszystko ładnie się przechodziło. I udało się, fajnie to wygląda jak na mój gust. Um, także dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak podoba Wam się ten makijaż, co myślicie o tych paletkach, bo zakładam, że już nie jedna z Was używała tych paletek, jakie macie wersje kolorystyczne. No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie. Tak wygląda skończony makijaż.